Enchanters, the time has come to be alive in the circle of Magi, where we will thrive with our brothers. Enchanters remind that time will not unwind. The dragon's crooked spine will never straighten into line. What we plead will be a faithful and decree where a man will not retreat from the defeat of his fathers. Enchanters, a time has come for better lines. We will cut this knotted ties, and some may live and some may die. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me. Enchanter, come to see. Can you, can you?
Już nam nie uciekniesz, kochaniutka.
Nie pozwalaj sobie, stary pryku.
Jak ty mnie nazwałaś?
Starym prykiem, wyglądasz mi na typka po 40.
Nie żyjesz. Jakieś ostatnie słowa?
Nie wypowiadam ostatnich słów, kiedy nie wiem, czy będą one tymi ostatnimi.
Pff, idiotka.
Uciekaj stąd, jeśli ci życie miłe.
Nigdy nie było i nigdy nie będzie. Rób swoje, żołnierzyku.
Hey! In her heart, there's a hole. There's a black mark on her soul. In her hands is my heart. And she won't let go till it's scarred. Try to breathe, but I can't. 'Cause the air she feeds me is damned. Got a touch like a thorn. 'Cause the girl, she's hiding horns. She got blood cold as ice and a heart made of stone. But she keeps me alive. She's the beast in my bones. She gets everything she wants when she gets me alone. Like it's nothing. She got two little horns and they give me a little bit.
Nie sądziłem, że kiedyś poznam tę sławną złodziejkę, albo raczej małolata z urojeniami w dodatku, bez rodziców.
Wypraszam sobie. A i tak, jestem małolatą, jakbyś nie zauważył.
Dlatego takie jak ty oddaję się do sierocińca.
Do sierocińca to powinni dawać takich chamów jak ty.
No nie gadaj, że cię obraziłem.
Nie musisz przepraszać. To świadczy tylko o twoim charakterze. Chociaż nadal nie wydałeś mnie w ręce twojego króla.
Akurat takim chamem to nie będę. Zapewne 2 dni byś tam nie dożyła.
No co za zmiana? Czyli jednak debil przerodził się w uczuciowego mężczyznę?
Bez przesady. Nie rób ze mnie jakiegoś Romeo.
Nie robię. Czy ja powiedziałam o jakimś Romeo? No nie. A teraz niech pan pozwoli, że coś sobie wezmę.
Co ty mi niby chcesz? Oddaj mi to.
No nie wiem, nie wiem.
Oddaj mi to po dobroci, albo...
Albo co? Zabijesz mnie? Masz tutaj te swoje kluczyki. A, i dobra rada na przyszłość. Pilnuj tego, co do ciebie należy. Wszystko można stracić przez chwilę nieuwagi.
Przez chwilę nieuwagi. Mądre jak na nastolatkę.
He says, save me, save me.